Jestem tylko uwięzionym, zakochanym aniołem. Ja jestem tylko, by na dobre zmieniać świat. Nie możesz mnie powstrzymać, bo jestem Angel Heaven Saint. Nie mam niczego, poza miłością do ciebie. Kochanie, czego nie mogłam zrobić z miłości, kiedy eksterminatory demony chcą mnie zabić. Po prostu wiesz, że skrócę im drogę, wiesz, że i skrócę im drogę. Nie ma dla mnie zniszczenia, bo mam to gdzieś. Jestem z tobą tu, kiedy dopadły cię demony. Pokonam je. Wystarczy po prostu zadzwonić dzwonkiem do niebieskiej bramy. Moje imię to Angel Heaven Saint. To ja, Angel, wiem, o co chodzi ci. Niemożliwe staje się możliwe, gdy jesteś przy mnie. Burmam gdzieś, gdy obok ciebie będą demony, pokonam je. Wystarczy po prostu zadzwonić dzwonkiem do niebieskiej bramy, jestem anioł. Zadzwoń dzwonkiem do niebieskiej bramy, napiszę ci wiele piosenek, jeśli też mogę się z tobą zaprzyjaźnić. Zawsze będę przy tobie, kiedy będę cię chronić i bronić, kiedy potrzebujesz pomocy, chcesz wsparcia i ochrony, zadzwoń do nie bramy, rozumiesz? I już jest w porządku, po prostu nie. Mogę się doczekać, jak usłyszę dzwonek do niebieskiej bramy, wtedy rozumiesz, że ktoś potrzebuje mojej pomocy, a niemożliwe staje się możliwe, gdy jesteś przy mnie. Czy to dzień, czy noc, wszystko będzie dobrze, skrzydłami anielskim cię ochronię. Angel Heaven Saint jest potrzebna tobie. Kochanie, zadzwoń dzwonkiem niebieskiej bramy, napiszę ci wiele piosenek miłosnych. Jeżeli chcesz, mogę się z tobą zaprzyjaźnić. Zawsze będę przy tobie, będę cię chronić. Przekaz jasny mam, jestem tu, by pomagać. Pozwól, że cię pocieszę smutny dzień. Nigdy cię nie zostawię samotnej, wiem, że skrócę, wiem, że skrócę im drogę, zawsze możesz liczyć na mnie, gdy pomoc potrzebna ci. Kiedy smutek będzie cię chciał dopaść, pokonam go. Pomogę ci, zaufaj mi, pomogę ci. Wiem, że skrócę im drogę. Moja pomoc jest do innych, jest bezinteresowna. Nie ma dla mnie znaczenia, burmam to gdzieś. Jestem z tobą, kiedy dopadły cię demony. Pokonam je, wystarczy po prostu zadzwonić dzwonkiem do niebieskiej bramy. Moje imię to Angel Heaven Saint. To ja, Angel, wiem, o co ci chodzi. Niemożliwe staje się możliwe, gdy jesteś przy mnie. Porwam gdzieś, porwam to gdzieś. Gdy obok ciebie będą demony. Pokonam je, wystarczy po prostu dzwonić dzwonkiem do niebieskiej bramy. Jestem anioł. Zadzwoń dzwonkiem do niebieskiej bramy. Napiszę ci wiele piosenek, jeśli chcesz. Mogę z tobą zaprzyjaźnić, zawsze będę przy tobie. Będę cię chronić i bronić, kiedy potrzebujesz pomocy, chcesz wsparcia i ochrony, zadzwoń do bramy niebieskiej, rozumiesz? Już wtedy w porządku jest, po prostu nie mogę się doczekać, jak usłyszę dzwonek do niebieskiej bramy, wtedy rozumiesz, że ktoś potrzebuje mojej pomocy, a niemożliwe staje się możliwe, gdy jesteś przy mnie. Czy to dzień, czy noc, wszystko będzie dobrze, skrzydłami anielskimi ochroni cię. Angel Heaven Saint jest potrzebna tobie. Kochanie, zadzwoń dzwonkiem do niebieskiej bramy, napiszę ci wiele piosenek. Jeśli chcesz, mogę się z tobą zaprzyjaźnić zawsze. Będę przy tobie, będę cię chronić.
Niemożliwe staje się możliwe, gdy jesteś przy mnie. Burmam gdzieś, niemożliwe staje się możliwe, gdy jesteś przy mnie. Każdy będziesz mnie potrzebować, kiedy będziesz mnie potrzebować, będę pomagała. Tobie bez początku i bez końca. Wędrowcy, czeka na nas długa droga. A rakiety eksterminatory, demony, demony chcą mnie zabić, rób widzę tłum smutnych ludzi, muszę ich pocieszyć. Jestem pomagać, nie jeden czy dwa dobre uczynki. Muszę robić przez cały czas. Wiem, jak gdy mnie będziesz potrzebować, dzwoń dzwonkiem do niebiańskiej bramy. Moje imię to Angel Heaven Saint. Tak, tak, tak. A, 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 a.